Kochani, zobaczcie, jestem tutaj gościnnie na występach w Jastarni i zobaczcie, jak wyglądają te przyczepy. Tutaj jak ludzie mieszkają. Widzicie, tu macie wejście. Zobaczcie, jak to wygląda. No normalnie jest tak. Macie tu kuchnię, jest salon z sofą. No normalnie jak w domu. Super atmosfera, klimatycznie i tu się wchodzi do głównej przyczepy. Zobaczcie, no jak na jachcie, jak na katamaranie, tak ostatnio byłem. Tutaj macie, widzicie, łóżeczka tu akurat dla dzieci. Tu jest główne łoże małżeńskie. Tu macie kibelek. No kurwa, to ma 7 metrów ta przyczepa. No kochani, tu macie nawet Thermomix. No tak to można żyć, no moi drodzy. Kuchnia, wszystko tu jest. No żyć nie umierać. Powiem wam, że od nowego roku na nowy sezon też będę chciał sobie taką przyczepę tutaj załatwić w pierwszej linii brzegowej. I będziemy też wynajmować dla najlepszych subskrybentów.